Witamy, witamy. Witamy, witamy.
Hej.
Powiem wam szczerze, że tak mi się dzisiaj nie chce.
<laughs> Już.
Tak mi się nie chce. Jest taka ładna pogoda, ja nie wiem, gdzie ja w ogóle jadę i po co i na co. Zamiast posiedzieć w domu przed telewizorem. Tak mi się nie chce.
To jest z takim nastawieniem, to ja ci powiem i tak nic nie wykopię.
Ale powiem wam, że Golden Maniek godzinę, półtorej godziny temu z siostrą na Tamizie pozamiatał grubo.
No.
Pozamiatał tak, że marzenie.
No.
Marzenie.
Czeka to jeszcze kogut pieje na nas, ja nie wiem.
No i mamy taki brzozowy lasek. Prywatny lasek. Będą prywatne kozaki rosły może. Popatrzymy.
Prywatne kleszcze nałapiemy. O, to ja bym powiedziała prędzej.
Nie kracz.
Przy moim szczęściu to takie jakieś 80%.
Nie kracz. Także lecimy. Będzie fajnie. Na razie monetki jeszcze nie ma. Hej. Nie ma monety. A jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, ale ładny sygnał był. Uchwyt od szuflady. Ładny, równiutki sygnał 76. Tak się prezentuje po wstępnym oczyszczeniu. Ola coś tam marudzi do siebie, chyba że gada z wilkami. Albo jakieś te swoje zaklęcia. <laughs> Dobra, lecę dalej. Idę do Oli. Bo coś jest.
Nie słyszę? Czekaj. Czekaj, bo trzeszczy.
Mój wykrywacz trzeszczy. Nie wiem, co to jest.
O to to.
Nie wiem, co to jest.
Zawieszka. Ale to coś współczesnego. Aluminium.
Coś, no ale to tak wygląda jak jakaś zawieszka albo od łańcuszka, albo od bransoletki.
Met. Jakieś aluminiowe.
No jakie coś.
Aluminiowe coś.
Coś. A tam zawsze jakiś fancik. Chociaż nie wiem, jak takie coś się wykopie, to nie wiem, czy coś potem wykopie jeszcze.
A pierwszy drucik jak wychodzi, to co?
A, no to ja miałam pierwszy, czekaj, co ja pierwszy wykopałam? Ja pierwszy wykopałam bodajże polmos, także wiesz.
To będzie pite dzisiaj.
To będzie polmos, tak, będzie pite.
<laughs>
A dostaliśmy taką dobrą wódkę, to może dzisiaj będziemy pić. Dobra, na razie idę ryć.
To się wytnie. Drugi fancik. <clears throat> Prawdopodobnie obrączka jakiegoś większego ptasiora. Co ty gadasz? Nawet mnie nie wkurzaj. I znowu na żywo.
5 franków?
Czekaj. 5 franków. Ja pierdzielę.
Wiesz, jak to biło? 98. Ja myślałam, że to będzie coś żelaznego.
Ja pierdzielę.
Skąd to taka moneta?
Kurde, z szuflady. Podrzuciłaś. <laughs>
Nie. Nie.
Ja pierdzielę, patrzcie. Podrzut normalnie. Na żywca.
Aha, ha, ha.
Ale jaki stan.
No. To ja byłam pewna, że to będzie puszka, bo to tak biło.
No mam dwie puszki. O.
No. To tak biło. W życiu bym nie podał, że to będzie taka moneta, jeszcze taka duża. No nie, no nie jest taka, wiesz, z szuflady, bo jest trochę, widzisz? Już trochę.
No widzę, że
No. No.
trochę ją podgryzło, ale kurde, moneta mistrz.
No, dlatego nie ten, nie 33.
33 rok.
Dlatego wiesz, najpierw zobaczyłam sobie, myślę, kurczę, to nie będzie.
Ale skąd?
Myślałam, że to będzie...
Skąd? Powiedz mi skąd?
Ja nie wiem, myślałam, że to perelka będzie, ale patrzę, no nie, nie ma szans, żeby to <laughs> było ten, nie? Ja nie wiem, skąd to taka moneta.
Piękne. Kurde, kawał kloca.
No. A patrz, jak to wszystko, nie?
Pięknie.
W jakim stanie.
Dobra. <laughs> Gratuluję. No mistrz. Super.
Masakra.
Pierwsza moneta i taki strzał.
Patrz.
Nic, idę sobie popłakać do siebie. Ja sobie jakieś ptasie obrączki kopię. A tak mi się nie chciało. Chodź zobaczysz, jakiego mam mikrusa. Wpadło mi w trawę. Tutaj wytrząsałem, wytrząsałem. I jest mikrusek jakiś. I nie wiem, czy nie będzie czasem sreberko. Kurde, ale słabe. Słabe, nic nie widać. Kurde, wyliżę troszeczkę. <laughs> Taki mikron. Kurde, wypadł mi w trawę. Sygnał był taki brzydki. Nie miałem znaleźć. A na pewno monetka i chyba sreberko będzie. Może jakiś krajcarek albo coś takiego.
A nie pół srebrosza?
Nie, za cienkie, silbergrosz jest grubas.
No na pewno jakieś.
Czekaj, trochę wyliżę.
Na pewno był tutaj coś.
Będzie trzeba doszukać się. Widać tutaj takie jakby w otoku takie ząbkowanie.
Ale tam jest taki jakby napis, nie? W otoku, nie?
Coś jest, ale straszny zajazd. No i bardzo cieniutka monetka. Na pewno zacne sreberko. Obstawiam krajcarka.
No. Bo to takie najpopularniejsze u nas, nie?
Jeszcze jest, no jeszcze jest wygięta.
Wygło się.
Wygła. Co z tobą jest do jasnej?
Czego ty masz te szkło takie?
O. No nic, ale jest sreberko. Pierwsza monetka mojej sreberko. O, coś tu widać. No nic, dobra. Lecim na Szczecin. Pozdro, Łuki Szczecin. Na Żdarowie.
Dzięki. Idę. Idę, bo ci szpadel zostawił.
No chyba coś będzie. Chyba coś będzie z tego picia dzisiaj. Teraz was trochę podenerwuję pinpointerem.
No to jest. Spróbujemy jeszcze raz. O. Jest gdzieś tutaj.
Patrzcie, jest. Jest. A, 10 fenoli Adolfowych. A, myślałem, że będzie jakaś ładniejsza monetka, no. Ale jest druga.
Jest tu data gdzieś?
Mhm.
Może to nie jest ptasio.
Gołębia. 15 rok. No. Proszę, proszę. Pozdrawiamy Zbyszka. Do kolekcji. Ja już mam dwie monetki. Aha.
Jaka myśl?
Dziesiątka Adolfową.
No proszę. A to tam tak na kolanach ryło się.
No. Prawdopodobnie następny jakiś uchwyt od szuflady albo czegoś. Kawałek ładnego mosiądzu. Kolejny fancik u mnie. Coś takiego. Wi-Fi? W środku lasu?
No nie wiem, wzbudza się, no co?
Gdzie?
Nie masz włączonego Wi-Fi w tym?
O, jest druga. 2-2.
2, 2.
Cesarstwo? Jest prusaczek. Prusaczek.
Tylko go nie ślin.
A, ładny stan.
Tu jest fajna ziemia.
No, piaseczek 46 menica. No super. Kurde. <laughs> Dwie i dwie fajne monetki. Elegancko. Pewnie jeden sygnał na pół godziny. Mówię, że będziemy pozdrawiać. Ale... A, dostał.
<laughs> Nie wiem, czy dostał, czy nie dostał.
<laughs> A no.
Pewnie dostał. 10 groszy.
10 groszy. Ale szlif poszedł.
Tylko nie płacz, proszę.
Poszedł szlif. <laughs> Masz, wytrzyj.
Aj, troszeczkę. Myślisz, że to będzie widać?
No.
8,5.
Pozdrawiamy, 85.
Pozdrawiamy.
No, ja też mam sygnał. Zaraz wykopiemy, pokażemy. I powoli będziemy się zawijać. Fajnie się tu chodzi, ale naprawdę sygnałów jak na lekarstwo. To chyba już mój ostatni. No i będziemy kończyć. 3-godzinny spacerek po lesie. 4 monetki. Dewo nie ma.
Bo mi coś...
No i żegnamy się z laskiem.
Przynajmniej na dzisiaj.
Przynajmniej na dzisiaj. Kończymy. Zacznę od śmieci. Tu mam takie 4 kotlety. Tutaj mamy wspólne takie drobne. Będzie co najmniej 100 dołków albo lepiej.
No.
No ale drobnica, naprawdę drobnica, jest czyściutko, fajnie. No i z tych lepszych fantów moje wszystkie widzieliście. Dzisiaj moim strzałem dnia, szkoda, że w takim słabym stanie to sreberko.
Może w domu się go trochę ten, może coś będzie tam na nim widać.
Coś tutaj,
Jest, ale bardzo słabo tam widać.
coś jest, ale no zobaczymy, jak znajdę, to zobaczycie, to napiszę. No i Ola dzisiaj rozwaliła system tą 5-frankówką.
Masakrycznie duża moneta, naprawdę.
No.
Możemy porównać, o, do tego sreberka, patrzcie.
No. Kawał kloca. 5 zł to jest malutkie przy tym.
Mhm.
Piękna. Piękna, super. No i fenolek, prusaczek. Też fajny. Jak na las, to całkiem, całkiem.
Tak.
Także standardowo lajki, suby, komentarze. Nie, żartuję. Dziękuję bardzo za to, że jesteście. Za miłe słowa, za komentarze, za dokładnie, za wsparcie w ciężkiej chwili, która nas dotknęła.
Wierszyki.
Także młody już ma się bardzo dobrze, jest w domu, dochodzi do siebie, do pełni zdrowia, jest naprawdę super. No i cóż, do następnego.
Pa.
Trzymajcie się, hej.